Dokładnie piątego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli już pięć lat temu, założyłem działalność gospodarczą. Jednym z moich największych pragnień od zawsze było być właścicielem firmy. I spełniło się w branży marketingu, która była i jest moją pasją. Na samym początku rozwijałem się po swojemu. Testowałem różne pomysły, wdrażałem nowe rozwiązania, jeździłem po całej Polsce na szkolenia i eventy. Było to wspaniałe uczucie. Początkowo łączyłem pracę na etacie, której może kiedyś Wam opowiem, bo była bardzo nietypowa.
To co pan robi?
Kradnę.
Prowadzenie firmy robiłem tyle, ile byłem w stanie udźwignąć danego miesiąca. Czy było idealnie? Oczywiście, że nie. Popełniłem kilka błędów, które z perspektywy czasu wydają mi się być kluczowe na tej drodze, a na których naprawę musiałem poświęcić sporo zasobów. W dodatku bardziej doświadczeni ode mnie przestrzegali mnie przed nimi, ale ja nie potrafiłem przyjąć informacji zwrotnej. W dzisiejszym filmie opowiem Ci o tych wpadkach, być może będziesz mądrzejszym, młodym przedsiębiorcą i weźmiesz się na klatę już teraz. Zaczynamy! Rada pierwsza. Na wszystko podpisuj umowy. Na początku nie podpisywałem umów, bo po co? Ufałem innym ludziom, dobrze im z oczu patrzyło. To doskonały przepis na pchanie się w kłopoty.
O nie!
Nie zliczę sytuacji na samym początku prowadzenia działalności, gdy ktoś nieuczciwy nie chciał się rozliczyć za wykonaną pracę lub podważał pewne aspekty usługi, które nie były dookreślone w umowie. Ufanie sobie na gębę to bardzo częste błędy prowokujące zgrzyty na linii wykonawca-zleceniodawca. I to bez względu na to, po której stronie barykady jesteś. Dlatego nie ufaj nikomu w stu procentach, na wszystko podpisuj umowy, które jasno określają ramy współpracy czy transakcji. Rada druga. Zatrudniasz ludzi? Wejdź w rolę szefa i rozwijaj kompetencje menedżerskie. Jestem typem, który mocno stawia na relacje. Zawsze chcę dla każdego dobrze, lubię ludzi.
Jeszcze jak?
To sprawia, że w życiu prywatnym, ale i w byciu liderem we własnej firmie chodzi o coś zupełnie innego. Gdy zacząłem zatrudniać pierwsze osoby, moje kompetencje menedżerskie praktycznie nie istniały i popełniałem sporo błędów. Nadal zresztą je popełniam, bo nie ma nic trudniejszego i bardziej złożonego niż współpraca w dużym zespole kreatywnych, niezależnych osób. Ale teraz mam narzędzia, by szybko je prostować. Wracając do tematu. Mój problem leżał w tym, że zawsze podświadomie skręcałem w kierunku dobrej atmosfery kosztem tego, że coś nie było po mojej myśli. Obawiałem się także zwrócić uwagę, czy dać precyzyjny feedback, ponieważ druga osoba mogła odebrać to jako atak i przestać mnie lubić. Teraz patrzę na to inaczej. Uważam, że warto jak najczęściej wchodzić w rolę lidera, egzekwować swoje, nawet kosztem tego, że lubianej przez nas osobie może to się finalnie nie spodobać. Na koniec dnia to ja czy ty, właściciele firm, odpowiadamy przed sobą i innymi za efekty, ale też za błędne decyzje. Nikt nie weźmie tej odpowiedzialności za ciebie, dlatego wymagaj jakości od innych. Moją ulubioną metodą w zarządzaniu jest FUKO, czyli uważne spojrzenie na fakty, uczucia, konsekwencje i oczekiwania. Poszukaj koniecznie informacji na ten temat, kto wie, może sprawdzi się też u Ciebie. Rada trzecia. Zaplanuj cashflow w firmie i pracuj w Excelu. Nie wiem jak Ty, ale gdy ja myślę sobie o tabelkach, liczbach, Excelach, to
Bo nie wytrzymam zaraz!
Jeśli masz tak jak ja, to mam złą wiadomość. Czym prędzej warto przyzwyczajać się oraz zacząć używać tabelek, liczb i budować prostego Excela do zapisywania wyników finansowych. W moim przypadku, i polecam to także Tobie, nawet ważniejszym mierzalnym czynnikiem są poszczególne K P I, liczby, które odpowiadają celom Twojej firmy. W pierwszych etapach wzrostu, gdy wszystko idzie naturalną siłą rozpędu, jest Was w firmie trójka czy czwórka, znajdują się pieniądze na wypłaty, opłaty i nawet na imprezę firmową, czy jakieś gadżety, trudno znaleźć sobie motywację do spisywania wszystkiego w tabelkach. Ale im dalej w las, tym więcej drzew. W miarę rozwoju firmy posiadanie raportu zarządczego czy uzupełnianego na bieżąco raportu w Excelu z kluczowymi wskaźnikami w Twojej firmie jest na wagę złota. Co Ci to da? A ja zauważyłem to za późno? Przede wszystkim w momencie większej inwestycji lub niespodziewanego wydatku będziesz wiedzieć, czy firmę w ogóle stać na różne wydatki. A gdy zacznie się dziać coś niepokojącego, na przykład spadnie liczba zapytań lub skuteczność sprzedaży, dostrzeżesz to w czasie rzeczywistym i zareagujesz w porę. Rada czwarta. Aby być lepszym szefem, menedżerem, biznesmenem, musisz być lepszym człowiekiem. W ostatnich dwóch latach zauważyłem u siebie, ale też i u wielu innych osób, że bez wewnętrznej zmiany w sposobie myślenia, zachowaniu na co dzień, nie ma możliwości wejścia w inną rolę i dowożenia niesamowitych rezultatów. Aby móc osiągać kamienie milowe w życiu prywatnym czy biznesowym, warto pracować nad sobą i swoją głową. Ja przez długi czas tak zaangażowałem się w pracę, że zwrócenie uwagi na siebie samego odłożyłem wiecznie na później. To był błąd. Mimo że nie jestem idealny i nie zawsze trzymam się swoich postanowień, jestem dumny z tego, co udało mi się osiągnąć w ostatnich pięciu latach. Najważniejszą rzeczą, która pomogła mi utrzymać swój performance i chęć działania, jest zadbanie o siebie samego na jak najwyższym poziomie. W moim przypadku sprawdziły się tak proste zmiany jak regularny sen, aktywność fizyczna, dieta, w tym odstawienie cukru, alkoholu i innych używek, dbałość o relacje z bliskimi, medytacja. Gdy z tych wszystkich pięciu punktów dbałem regularnie o co najmniej cztery przez dłuższy czas, przyczyniało się to do moich zawodowych sukcesów. Przeskakiwałem w szybkim tempie kolejne kamienie milowe, pojawiały się współprace i nowe możliwości. Przypadek? Nie sądzę. Rada piąta. Bądź odważny i ciśnij.
Jestem hardcorem.
Ale też naucz się mówić nie. Gdy jesteśmy na początku swojej biznesowej drogi, zazwyczaj na większość propozycji współpracy czy aktywności mówimy tak. Z czasem jest jednak coraz trudniej. Gdy osiągniesz sukces, pojawia się klęska urodzaju. Zleceń i współpracy jest za dużo. Wtedy trzeba umieć powiedzieć nie i zastanowić się, czy chcesz cisnąć jeszcze bardziej, a jeśli tak, to w jaki sposób i jakim kosztem. To wcale nie jest takie proste, jak się wydaje. Dla mnie nie było i w pewnym momencie okazało się, że tonę w zleceniach i deadline'ach i obietnicach nie do spełnienia. Przypaliłem przez to kilka potencjalnie fajnych współprac. Nowa propozycja biznesowa, nowa spółka, duża, lukratywna współpraca, która będzie wymagać od Ciebie pracowania także w niedzielę i święta. Brzmi kusząco, ale czy zawsze warto? Na to już musisz odpowiedzieć sobie sam. Z mojej perspektywy po pięciu latach odpowiedź brzmi: Ale to wymaga pewnej dojrzałości i chłodnej analizy.
No nie.
Bycie odważnym w biznesie i umiejętność wytrzymania presji i ryzyka to sporo umiejętność i moim zdaniem chleb powszedni dla właścicieli firm. Jeśli to potrafisz, już teraz masz dość dużą przewagę nad pozostałymi zachowawczymi właścicielami, którzy lubią ciepłe kapcie. Dlatego sobie i Tobie życzę dużo biznesowej odwagi, skuteczności w zarządzaniu firmą i bycia lepszą wersją siebie każdego dnia. Dziękuję Ci za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że moje błędy staną się Twoją inspiracją. A może chcesz podzielić się swoimi? Jestem ciekaw Twoich refleksji. Zostaw je w komentarzach. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominęły Cię kolejne treści. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się. Siema.